To dzisiejsze wydarzenie, na które Państwa zaprosiliśmy, ma taki w zasadzie wymiar symboliczny, ale myślę, że długo oczekiwany przez mieszkańców naszego województwa. Dziś na budynku Urzędu Wojewódzkiego Województwa Opolskiego pojawia się z powrotem flaga Unii Europejskiej. Flaga, która jest symbolem naszej przynależności do Unii Europejskiej, a niestety kilka lat temu została z tego budynku zdjęta. Ile wartości i ile mamy korzyści z uczestnictwa w tej wspólnocie, to myślę, że nikogo nie trzeba tutaj przekonywać. Dzięki temu, że od dwudziestu lat Polska i Opolszczyzna jest w Unii Europejskiej, możemy cieszyć się wielkimi inwestycjami, rozwojem, nie tylko tym, które obserwujemy tutaj w naszym kraju, ale też skierowanym do mieszkańców.
Nasze życie w wielu sytuacjach składa się właśnie z symboli, takich, które są dla nas bardzo ważne, no bo tak naprawdę czy to są symbole związane z naszym życiem rodzinnym, czy życiem zawodowym, czy też życiem w takiej właśnie społeczności. I bardzo ważne jest dzisiaj to, że pani wojewoda Monika Jurek zainaugurowała dwudziestolecie obchodów naszego uczestnictwa w Unii Europejskiej. Dlatego bardzo się cieszę i dziękuję też wszystkim mieszkańcom. Bardzo dużo osób tutaj się pojawiło, żeby w tym akcie i tym symbolu uczestniczyć. Przed nami naprawdę cudowne miesiące, abyśmy przypomnieli sobie, jak ważne jest nasze uczestnictwo w Unii Europejskiej. Mamy bardzo dużo możliwości, zarówno do tego, żeby mieszkańcy pokazywali, co jest dla nich ważne. Mamy mnóstwo możliwości współfinansowania różnych rzeczy. Dlatego też to będzie ważny czas dla mieszkańców województwa opolskiego, pokazania się w różnorodności wspólnoty europejskiej, ale również przede wszystkim jako wspólnoty województwa opolskiego.